Ludzie, którzy nie potrzebują pomników, by trwać w pamięci. W pamięci nie tylko swoich najbliższych, ale w pamięci całej lokalnej społeczności. Ich obecność czuje się w miejscach, które stworzyli, czy też w ideach, które zasiali. Słowa te wręcz idealnie opisują postać naszej bohaterki. Kobiety o wielkim sercu, ziemiańki o niezłomnym duchu. Mówię o Jadwidze Poprawie wcieleniu idei służby społecznej co więcej doskonale wpisywała się na etos ziemiaństwa które przecież w odrodzonym państwie polskim przyjęło na siebie odpowiedzialność za rozwój społeczeństwa i modernizację kraju natomiast myślę że o tym jaka była Jadwiga Bofra najlepiej opowie człowiek który znał ją osobiście człowiekiem tym jest jej wnuk pan Piotr Bofra Moja babcia była osobą dobrze zorganizowaną, która zawsze znajdowała dla mnie czas, nawet wtedy, kiedy przychodziłem do niej bez zapowiedzi. Zawsze byłem pod wielkim wrażeniem ilości zadań i czynności, które była w stanie wykonywać w ciągu dnia. Jej dojmującą cechą charakteru była niezwykła pracowitość, systematyczność, ale też wrażliwość na ludzką krzywdę, oddanie i poświęcenie dla innych i wielki upór w dążeniu do celu. Czasem historia zapisuje się nie w, wiek, w bitwach, lecz w codziennych czynach. Nie na stronach podręczników, lecz w ludzkiej pamięci. Właśnie tu, w Sygneczowie, wśród pól i drzew, mieszkała ona. Kobieta, która swoim życiem zmieniała świat inny. Bohaterka naszej opowieści Jadwiga Bopra. Urodziła się w październiku 1902 roku na krakowskim Salwatorze. Rodzinie inteligenckiej, która mocno wierzyła, że świat można zmieniać pracą i wytrwałością. Już tak naprawdę od swych najmłodszych lat nosiąkała ideami pracy na rzecz wspólnego dobra. Jej matka, Jadwiga z sikorskich Siewiczowa, jako zadeklarowana feministka swoim życiem dowodziła, że człowiek świadomy wartości niesienia pomocy innym zawsze osiągnie wyznaczony przez siebie cel. Była ona jedną z trzech pierwszych kobiet, które ukończyły studia na Uniwersytecie Jagiellońskim. A w 1903 roku, jako pierwsza w Galicji farmaceutka z tytułem magistra, otworzyła w Krakowie przy ulicy Karmelickiej drogerię i zatrudniła w niej wyłącznie kobiety, m.in. koleżanki ze studiów. Była też pierwszą przewodniczącą Ogólnozawodowego Stowarzyszenia Kobiet Pracujących. Ojciec Jadwigi, Zygmunt Klemiesiewicz, był absolwentem Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Żołnierzem Legionów Polskich w stopniu majora, posłem do Rady Państwa, a później senatorem II Rzeczypospolitej. Mając takie wzory, Jadwiga od młodości wykazywała niezwykłe zaangażowanie w życie społeczne. Wspomina o tym także jej wnuk, pan Piotr. Babcia urodziła się w rodzinie społeczników. Można powiedzieć, że to z pracy dla innych wyssała z matki. Rodzice Jadwigi wspierali ją w jej społecznikowskich pasjach. Sami zresztą swoją działalnością dawali przykład, to były swoją drogą czasy, kiedy członkowie rodzin uprzywilejowanych starali się służyć swoją pracą innym. Babcia, jako młoda dziewczyna, czuła po prostu ten imperatyw niesienia pomocy i bezinteresownego poświęcenia swojego wolnego czasu potrzebującym wsparcia. o Feliksie Bokrawie. On, podobnie jak żona, czuł tę wewnętrzną potrzebę niechcienia pomocy innym. Młodzi poznali się podczas studiów na Wydziale Rolniczym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Po ślubie w 1921 roku osiedli oni w Dworku Stychneczowia, gdzie wspólnie zaczęli realizować swoje powołanie w duchu maksymy Największą wartością w życiu człowieka jest czynienie dobra dla innych. Feliks Bokraw Oprócz tego, że z wielkim zaangażowaniem wspierał misję żony, prowadził on również kursy z zakresu gospodarki rolnej i hodowli dla członków koła młodzieży wiejskiej i koła rolniczego. Jadwiga na zawsze wpisała się w historię naszego sygnaczowa jako wzór społeczniczki i orędowniczki postępu. Będąc prawdziwym sercem tej małej wiejskiej społeczności, już jako dwudziestoletnia dziewczyna założyła koło gospodyń wiejskich, dzięki któremu kobiety mogły rozwijać swoje umiejętności i uczestniczyć w życiu społecznym. To z jej inicjatywy w dworku powstała również biblioteka, w której książki otwierały mieszkańcom drzwi do świata wiedzy i kultury. Jednak największym dziełem Jadwigi była ochronka dla dzieci. Przed szkole założone w jej własnym domu. Przeznaczyła na ten cel dwa pokoje dworskie, tworząc miejsce, gdzie dzieci z okolicy mogły nie tylko zdobywać wiedzę, ale mogły również korzystać z nowoczesnych metod wychowawczych. Co ciekawe, w najlepszym okresie przez ochronkę przewinęło się około 50 dzieci. Jadwiga zapewniała im także opiekę medyczną, co w tamtych czasach było rzadkością na polskiej wsi. Warto podkreślić, że jej serce zawsze biło mocniej dla innych. Sama niejednokrotnie udzielała pierwszej pomocy mieszkańcom Sygnęczowa, gdy tylko zaszła taka potrzeba. Podstawa Jadwigi Bopret wspaniale wpisuje się w etos ziemiaństwa w okresie międzywojennym. Patronka naszej szkoły była osobą niesamowicie wrażliwą na potrzeby otoczenia i ogromnie zaangażowaną w pracę społeczną. Dzisiaj jest dla nas wzorem postępowania, dla nas nauczycieli w naszej codziennej pracy. Wartości, jakimi kierowała się w życiu, pragniemy przekazywać młodemu pokoleniu. Kontynuując jej działalność, staramy się dostrzegać potrzeby otoczenia, reagować na nie i bezinteresownie działać na rzecz wspólnego dobra. Taką postawę wrażliwości na drugiego człowieka, jego potrzeby i bezinteresowność staramy się również zaszczepić w sercach naszych wychowanków. Pod drzewami, w naszym pięknym sygnaczowie, Stary dworek z kolumnami, swą historię ci opowie Gdy przekroczysz jego progi, stare mury, wsłuchaj się Szepczą o swej dawnej pani, dzielnej jad widzę poprę Sygneczów jeden, to adres nasz Egzamin z życia z nami zdasz. Sygnał czuw jeden, to adres nasz. Egzamin z życia z nami zdasz. Dobroć, wiedza i odwaga zamieszkały tu wraz z nią. I dziś nadal prym tu wiodą, drogowskazem naszym są. Tu z Jadwigą w jej Prące zaczął się oświaty czas, dzisiaj szkoła jej imienia nadal inspiruje nas. Zygnecz w jeden to adres nasz, egzamin z życia na... Państwo BOPRE byli natomiast razem jak dwa filary. Podtrzymywali oni fundamenty lokalnej społeczności, działając na rzecz jej rozwoju i lepszego jutra. Ich działania stanowiły realizację idei odpowiedzialności ziemiaństwa za los narodu. Poprzez edukację młodzieży wiejskiej, pracę społeczną i wsparcie dla lokalnych inicjatyw ugruntowali oni pozycję ziemian jako liderów nowoczesnego społeczeństwa zdolnych do kształtowania świadomości narodowej i etycznej współczesnych Polaków. Jadwiga Bopra była świetnym przykładem, jak praca u podstaw połączona z wyznawaniem najważniejszych wartości może stać się narzędziem do budowania silnej i świadomej wspólnoty narodowej. Najlepiej o tym świadczą słowa jej wnuka, pana Piotra Bopra. Babcia była wielką patriotką. Wartości, które starała się nam zaczepić, były dość proste i wtedy oczywiste. Fundamentalna była zwykła ludzka przyzwoitość i uczciwość w życiu prywatnym i zawodowym. Niezwykle ważne były dla niej też kultura, sztuka, jako element kształtujący osobowość młodego człowieka. Wielokrotnie chodziłem z nią do teatru czy do muzeów. Lokalna społeczność Sygnaczowa doskonale pamięta z opowieści swoich rodziców i dziadków. Jak nasza bohaterka Edwiga Bofrę dbała o bliźniego w myśl Bogu na chwałę, narodowi na pożytek. Mieszkam w Sygneczowie od urodzenia, tak samo jak moja mama i nieżyjąca już babcia. Jak byłam dzieckiem, bardzo dużo czasu spędzałam ze swoją babcią, która często opowiadała mi ciekawe historie z czasów swojej młodości oraz z czasów wojny. Uwielbiałam te babcine opowieści, ponieważ to dzięki nim mogłam się dowiedzieć, jak to kiedyś było tutaj w Sygneczowie i jak się żyło. Babcia niejednokrotnie podkreślała, że chociaż czasy wtedy były ciężkie i trudne, to ludzie byli dla siebie bardziej życzliwi i pomocni. Pamiętam, jak przychodził czas żniw albo wykopki, wtedy zawsze mogliśmy liczyć na pomoc naszych sąsiadów, jak i również oni mogli liczyć na naszą pomoc. To chyba właśnie wtedy, po raz pierwszy usłyszałam o Jadwidze, o dobrej pani z dworku, która swoim postępowaniem imponowała wszystkim mieszkańcom Sygneczowa, a zwłaszcza kobietom. To właśnie moja babcia i inne panie z koła gospodyń wiejskich, które właśnie założyła Jadwiga, ciepło wspominały czasy, kiedy to w dworku w Sygneczowie działała ochronka dla dzieci, założona i prowadzona przez państwo Bopre. Niestety obecnie nie znam już nikogo, kto z własnych doświadczeń mógłby opowiedzieć o Jadwidze i o jej czynie społecznym, ale pamięć o niej w nas, w mieszkańcach jest zawsze żywa. I trwała jak kiedyś. Jedwiga była, jest będzie. Pamięć o niej żyje. Świadectwem tego, że jedno życie może mieć wpływ na kwestie innych. Najważniejsze jednak jest to, że jej wartości wciąż inspirują nas, młodych Polaków. Być może nie jest to tylko historia sprzed lat, może jest to przypomnienie, że każda epoka potrzebuje swoich społeczników.